Kozacka, nie? Taką motorówę bym chciał, jak już zarobię miliony. Powiedziałem naszemu tutaj kapitanowi, żeby podpłynął do tego Rolexa, bo chcemy pogadać na temat jakiegoś sponsoringu czy coś. Bo słyszałem, że są zainteresowani. Burj Khalifa w oddali. Cała metropolia. A tutaj siedem pasów w jedną i siedem pasów w drugą. Dzień, dwa. Tyle wystarczy, żeby siedzieć w Dubaju i stwierdziliśmy, że czas lecieć do Tajlandii, do naszego miejsca docelowego. Niestety dopiero teraz przyszło mi do głowy, żeby zobaczyć mój paszport. Jak się okazało, ważny jest już tylko trzy miesiące. Więc nie wiem, jak mnie w ogóle wpuścili do Dubaju. A, no, widocznie za bardzo tego nie sprawdzają, ale może być taka sytuacja, że w Tajlandii to sprawdzą. No i nas nie wpuszczą. To znaczy mnie. A ten się sama nie pojedzie, wiadomo. Więc nie chcemy ryzykować i stwierdziliśmy, że mykamy do Abu Dhabi, do konsulatu. Oddajemy mój paszport i zobaczymy, czy wyrobimy paszport tymczasowy. Miejmy nadzieję, że tak i miejmy nadzieję, że dzięki temu wpuszczą mnie do Tajlandii. Co by tu powiedzieć? Niezły głąb ze mnie jest. No ale nie ma co o czym gadać, tylko trzeba działać. No to działamy i jutro lecimy do Abu Dhabi.
Jesteśmy w studio foto. Borys musi zrobić zdjęcie, bo mu się paszport kończy.
Które zajęcia?
Nie wiem, wszystkie takie same. Środkowe chyba.
Whatever.
Piąta dwadzieścia. Jedziemy sobie na wycieczkę do Abu Dhabi. Robię sobie paszport. A co tam?
Do polskiej ambasady. Miejmy nadzieję, że jutro już nagramy, czy nawet dzisiaj. Nie no, jutro. Filmik z Tajlandii. Zobaczymy, czy się uda.
Idziemy kupić bilet.
Wczoraj przyjechaliśmy, przyszliśmy jakieś, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści minut. Potem jechaliśmy metrem jakieś piętnaście i znowu szliśmy jakieś dziesięć, żeby trafić tutaj na ten bus, żeby zobaczyć, gdzie to jest. A jak się okazało, taksówka kosztowała trzynaście złotych.
Słodycze na śniadanko. Takie nam przygotowali. Za siedem dych.
Jesteśmy.
Jesteśmy w polskiej ambasadzie. Dotarliśmy z pomocą Google Maps. Dziękujemy Google Maps, <laughs> bo na nas ratujesz na tym wyjeździe i wszędzie, gdzie chcemy dojść lub dojechać, ale głównie dojść, to dochodzimy. O dziewiątej otwierają, więc musimy poczekać. Czekamy na wydanie. Nie mogę płacić w ani złotówkach, ani kartą, ani niczym, tylko potrzebuję dirhamy, więc prosiłem tutaj tego pana taksówkarza, żeby mnie tam zawiózł i, i wracamy właśnie. Wypłaciłem trochę więcej, żeby było w razie W. I zaraz powinienem mieć paszport.
Mamy paszport.
A teraz właśnie jesteśmy w trakcie kupowania wycieczki, znaczy wycieczki, lotu na Koh Samui. I już w sumie zarezerwowałem, wszystko już szło, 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 ale Dancia nie miała wystarczająco kasy na karcie, ja też nie miałem wystarczająco. Ja nawet nie miałem karty kredytowej, no właśnie, więc przelałem swoje na Danci. I mówię, dobra, wszystko, wszystko ładnie, szybko poszło, lecimy dalej. Klikamy zakup, a tutaj dupa, bo musimy potwierdzić es em esem dany przelew. Z reguły jak to robiliśmy kartą kredytową, to nie było problemu. A telefon jest?
Domu.
A telefon jest w domu. Dancia ma tutaj firmowy, a domowy został w domu. Więc co? Jak to domowy? Więc Kasia, Danci siora, zapierdziela teraz do naszej chaty. Na szczęście ma klucz. W ogóle, no właśnie, dobrze, że ona ma klucz. Bierze telefon Danci, jedzie, hmm. A w międzyczasie Oświeciński jedzie do swojej chaty podładować ten telefon, bo nawet nie ma ładowarki u nas w chacie. Odpalić, po czym robimy przelew, przysyła, przysyłają es em es na tamten telefon, Kasia do nas dzwoni, podaje nam numer i dopiero wtedy, mam nadzieję, będziemy gotowi, by polecieć. Idziemy w poszukiwaniu kafejki internetowej, żeby wydrukować bilety.
Co jest? Nie mogę wyłączyć tego. Kurwa. <laughs> Zjebało, zjebało się. Tego no nie mogę i chuj. No wyłącz się, kurwa. Jesteśmy na jakimś blokowisku burżujów w Abu Dhabi. Po nieudanej odprawie wróciliśmy, znaczy wróciliśmy, pojechaliśmy do Abu Dhabi, przespać się i jutro zobaczymy, co tu się wydarzy. Dancia to wszystko sobie zamówiła, będzie żarła. Bo się tak wkurwiła dzisiaj na lotnisko, że stwierdziła, że musi się...
Zamówiła osiem hamburgerów.
<laughs> Zamówiła osiem hamburgerów i stwierdziła, że musi się nawpierdalać.